Serwus, z tej strony Malinowy Nos. W tym odcinku zajmiemy się bardzo ważną sprawą przy robieniu jakiegokolwiek wina, piwa czy innych trunków domowych, a mianowicie czyszczeniem, dezynfekcją i sterylizacją sprzętu użytego do robienia trunków. Sprzętu, balonów i wszystkiego, czego będziemy używać przy robieniu trunków. Pokażę Wam dzisiaj, w jaki sposób wyczyścić i wysterylizować balony do robienia wina, pojemniki fermentacyjne i ewentualnie inny sprzęt, którego używamy, czyli jakieś rurki, korki fermentacyjne, butelki, pojemniki, wszystko to, czego będziemy używać przy danej produkcji nastawu. Czy to wina, czy to piwa, czy jakichś destylatów. Do tego celu będziemy używać środków do dezynfekcji i sterylizacji i różnego rodzaju szczotek. Ze środków, które będziemy używać do dezynfekcji, mam tu profesjonalny środek do czyszczenia balonów VWP, którego użyjemy. Mam tu disinfektant do sterylizacji sprzętu, balonów, butelek i standardowo używany przez wielu na pewno pirosiarczyn potasu. Dlaczego ta czystość jest taka ważna przy robieniu trunków? Z bardzo prostego powodu. Przy początkowej fazie nastawu, czy to wina, czy piwa, czy czegokolwiek innego, moszcz, nastaw jest narażony na różnego rodzaju niebezpieczeństwa, czy to bakterie, wirusy, czy grzyby, czy pleśń. Dlatego cały sprzęt użyty musi być sterylnie czysty, żeby nie wdały się te bakterie do nastawu i żeby się nam nastaw nie zepsuł. W późniejszej fazie fermentacji nastawu, który robimy, już on jest bardziej bezpieczny, bo alkohol konserwuje w pewien sposób i im więcej tego alkoholu w danym produkcie, który tworzymy, tym wino czy nastaw już jest bezpieczniejszy i jest mniej podatny na bakterie i grzyby, i inne wirusy.
Także później jest bezpiecznie, a na początku musimy zadbać o to, żeby jednak wszystko było czyste, żeby ten nastaw się nie zepsuł. To zaczniemy od wyczyszczenia i sterylizacji balonu do naszego wina. Do czyszczenia i sterylizacji użyjemy profesjonalnego środka VWP. Wszystkie środki użyte w filmie znajdziecie w opisie filmu, pod filmem. Także jak będziemy postępować? Na początek będziemy musieli wlać 5 litrów letniej wody do balonu. Mam tu przygotowane 5 litrów letniej wody. Do czyszczenia balonu używamy trochę większego stężenia środka, do sterylizacji mniejszego. Załóżmy, że chcemy wyczyścić nasz balon, także będziemy dodawać łyżeczkę, dwie łyżeczki środka. Ok. Środek jest dodany. Ok, i tak przygotowany środek mieszamy w balonie przez 5-10 minut. Teraz w zależności od tego, jak brudny jest balon. Jeżeli macie jakiś balon z piwnicy, który ma dużo osadu w środku i jest bardzo brudny, to warto wtedy przygotować większą ilość środka, tak żeby zapełnić cały balon. Oczywiście z większej ilości, nie wiem, na 5 litrów zużyliśmy dwie łyżeczki, na 15 litrów około 3-6 łyżeczek środka i wtedy warto dłużej potrzymać, kilka godzin środek w balonie, który wyczyści to, co jest w środku. Natomiast jeżeli jest lekko brudny, to wystarczy tą ilość, którą mamy, zostawić na 5-10 minut mieszając. Do czyszczenia balonów będziemy używać tej szczotki. To jest naprawdę rewelacyjna szczotka do wszystkich rozmiarów balonów. Idealnie pasuje i do każdego miejsca dociera. Więc naprawdę polecam. Bez szczotki nie jesteśmy w stanie wyczyścić balon. Także jakąś szczotkę musimy mieć, a ta jest naprawdę świetna, pasuje do wszystkich balonów. Więc taką szczotką możemy wyczyścić wszystkie ścianki dokładnie, tak żeby balon był czysty.
Minęło około 10 minut. Balon już jest wyczyszczony, wysterylizowany. Teraz co musimy zrobić? Musimy to co mamy w balonie, wylać i przepłukać go wodą. Po tym środku musimy użyć wody do wypłukania balonu. Więc wylewam to, co mam w balonie. I teraz musimy go wypłukać. Mam tu wody trochę przygotowanej. Ok, i w tym momencie balon już jest wyczyszczony i wysterylizowany do naszego wina. Teraz zajmiemy się całym sprzętem niezbędnym do zrobienia wina. Balon mamy już zdezynfekowany i przeczyszczony do zrobienia wina, to teraz pora na sprzęt, który będziemy używać do zrobienia wina. Do dezynfekcji sprzętu będziemy potrzebować jakiś pojemnik, w którym będziemy dezynfekować cały sprzęt. Ja mam tu przygotowane wiaderko fermentacyjne, które idealnie się do tego nadaje. Poza tym przy okazji je zdezynfekujemy, żeby ewentualnie ktoś, kto robiąc piwo, miał zdezynfekowane wiaderko. I co teraz, jak będzie wyglądać dezynfekcja? Tak samo, żeby zdezynfekować, potrzebujemy 5 litrów wody. Mam tu przygotowane 5 litrów wody. I do 5 litrów wody będziemy wlewać preparat. Ja będę używał do tego preparatu Disinfectant, który idealnie się do tego nadaje, do dezynfekcji sprzętu, butelek i wszelkiego rodzaju sprzętu użytego do robienia trunków domowych. Wlewamy około łyżeczki preparatu do tych 5 litrów wody. Ok. I teraz w tej wodzie będziemy na 5-10 minut wrzucamy wszystko to, co potrzebujemy zdezynfekować do zrobienia naszego wina, piwa, czegokolwiek, co będziemy robić. To na pewno co? Korki do balonów, do wina, rurkę fermentacyjną. Wrzucamy to wszystko. Cukromierz, który będziemy używać do mierzenia cukru, zdezynfekujmy, więc też go wrzućmy. Jakieś sitko, które będziemy potrzebować ewentualnie do użycia. Lejek.
Też wrzućmy. Miarkę, pojemnik z miarką też niech się zdezynfekuje. Co jeszcze będziemy potrzebować? Ewentualnie jakieś butelki, które będziemy później używać do zlania, nalewki. Niech się zdezynfekują. Rurkę do zlewania wina z nadosadu bądź do zlewania wina do butelek. To wszystko, co będziemy używać do robienia danego trunku, musimy zdezynfekować, więc do tej wody z preparatem wrzucamy na 5-10 minut. Po czym będziemy wypłukiwać to wszystko, co tutaj wrzuciliśmy w wodzie zwykłej. Jeżeli chodzi o różne rodzaje szczotek, to polecam, bo szczotki są niezbędne do czyszczenia butelek, balonów i innych rzeczy. Do czyszczenia balonów ta szczotka jest idealna. Do każdego miejsca dochodzi teraz bez tej szczotki nigdzie się nie ruszam. Jest świetna. Do 54-litrowego balonu sięga na dno i do 20-litrowego. Na dno i wszystkie boki balonu. Także polecam szczotkę i mieć taką do czyszczenia balonów. Jeżeli chodzi o butelki, to też się przyda się jakaś szczotka. Mam tu trzy rodzaje, gąbkową i takie inne. Dłuższe i krótsze. Używam głównie tej, bo jest świetna, jest długa i do czyszczenia butelek zdecydowanie przydaje się taka szczotka. Też wszystkie zakamarki dochodzi, jest świetna. Mam tu nawet dwie szczotki do czyszczenia jakichś rureczek, wężyków, które się już ubrudziły. Malutkie, drobniutkie. W razie czego też można u nas dostać. Wszystko, co będziemy używać, się dezynfekuje. Jeżeli chodzi o samo wiaderko fermentacyjne, to przy użyciu jakiejkolwiek szczotki możemy je wyczyścić i zdezynfekować w bardzo prosty sposób. Jeżeli nie mamy jak, to możemy po prostu mieszać. Po wyciągnięciu oczywiście tego wszystkiego, mieszać samą wodą z płynem dezynfekującym. Jednak taka opcja jest dużo fajniejsza i dokładniejsza. Ok, minęło około 10-15 minut, sprzęt już jest zdezynfekowany. Teraz musimy go wypłukać. Mam tu drugie wiaderko fermentacyjne, do niego będę wlewał czystą wodę.
5 litrów i teraz wszystko to, co tu miałem, przerzucam do czystej wody, żeby wypłukać ze środka dezynfekującego. I po wypłukaniu to wszystko już się będzie nadawać do dalszego działania. Także będziemy już mogli działać i robić trunek, który chcemy zrobić. Ok, dobrze wypłukujemy to, co mamy i już możemy tego używać. Korek, rurkę fermentacyjną, czy rurkę do zlewania, butelki. Możemy zalewać trunkiem. Ewentualnie możemy użyć pirosiarczynu. Jeżeli nie mamy jakichś specyfików specjalnych do dezynfekcji, możemy użyć pirosiarczynu do dezynfekcji i do sterylizacji sprzętu winiarskiego. Pirosiarczyn zresztą używamy do stabilizacji moszczu, jak robimy wino, i do wielu innych rzeczy. Jeżeli użyjemy tego pirosiarczynu, to musimy około 2 litry, około 10 gramów pirosiarczynu wrzucamy, wsypujemy i w tym moczymy też sprzęt, który chcemy zdezynfekować. Po pirosiarczynie nie musimy płukać sprzętu. Pirosiarczyn bardzo szybko się ulatnia, więc sprzęt od razu po dezynfekcji nadaje się do użycia. Więc to jest trzecia opcja ewentualnie użycia środków do czyszczenia i dezynfekcji. Także to tyle w dzisiejszym filmiku. Pamiętajcie o tym, że przy każdorazowym robieniu wina zadbać o czystość, żeby wino zawsze, czy piwo, czy inna nalewka, trunek spokojnie mogły pracować i super smakować w późniejszej fazie produkcji. Natomiast jeżeli już macie jakieś winko, tak jak w moim przypadku mam już butelkę zeszłorocznego wina winogronowego, które chciałbym komuś dać na urodziny, czy to na jakieś wesele, to przydałoby się ładnie opakować tą butelkę. I tutaj właśnie stoją przede mną skrzynki na wino. Patrzcie, mamy tu taką stojącą skrzynkę, która idealnie się nadaje na prezent. Ładnie obudowane winko, idealnie nadaje się na jakąś oficjalną uroczystość, bądź coś takiego stojącego w ciemnym kolorze, świetna skrzyneczka, lub taka jaśniejsza też, zamykana w drugą stronę. Zamykamy Jest idealna na winko. Także jeżeli myślicie o podarowaniu komuś w fajny sposób winka, a nie macie w co go zapakować, to zapraszamy do nas, do sklepu i są skrzynki na jedno winko, na dwa, bądź na trzy nawet, także na pewno znajdziecie coś dla siebie. Do zobaczenia w następnym filmiku.